Kto dostrzegł zyski o prawości pomyśli, kto w niebezpieczeństwie gotów życie ryzykować i kto po latach nie zapomina o swych przyrzeczeniach, ten jest człowiekiem doskonałym. Nie śpiesz się i o drobne nie zabiegaj korzyści. Kto się bowiem śpieszy, ten daleko nie zajdzie. Kto o drobne zabiega korzyści, ten wielkich dzieł nie dokona. Kto ku korzyściom czynem każdym zmierza, ten niezadowolenie wielu wzbudzić musi. Pogoń za małymi zyskami zasłania wielkie korzyści. Ten, który dysponuje rozległą znajomością literatury i kieruje się regułami moralności, z powodzeniem może dojść do uniknięcia błędnych kroków. Prawdziwa wiedza to świadomość rozmiarów własnej ignorancji. O sprawach dokonanych nie należy rozprawiać, nie należy też rad udzielać, gdy rzecz już zaszła zbyt daleko, ani wyrzutów czynić, gdy coś już minęło. Jeśli dobrem odpłacasz za zło, czym za dobro się odwdzięczasz? Kto trzęsie drzewem prawdy, na tego spadają obelgi i nienawiść. Lepiej zapalić niewielkie światełko, niż przeklinać wielką ciemność. Tylko bardzo mądrzy i zdecydowani głupcy niczego w swym postępowaniu nie zmieniają. Największym powodem do chwały nie jest to, że nigdy nie upadamy, ale to, że potrafimy się z upadku podnieść. Kto stara się ludzi ująć zręcznymi słowami, ten często bywa znienawidzony. Jeżeli używa się niewłaściwych słów, nie można dojść do właściwych wniosków.
Milczenie, przyjaciel, który nigdy nie zdradza. Błędy człowieka szlachetnego są jak zaćmienie słońca lub księżyca. Wszyscy je widzą. Z tego, iż ktoś o cnotach rozprawia, nie można wnosić, że sam cnoty posiadł. Kiedy staje się oczywiste, że cele nie mogą zostać osiągnięte, nie dostosowuj celów, dostosuj działania. Kto się nie waha czynić wielkich obietnic, temu trudno przyjdzie się z nich wywiązać. Ucz się tak, jakbyś niczego jeszcze nie osiągnął. Lękaj się, byś nie stracił tego, co już osiągnąłeś. Na drzewie dobrych intencji jest wiele kwiatów, lecz mało owoców. Ci, którzy się uczą, podobni są do roślin. Zdarza się bowiem, że roślina zakiełkuje, ale nie rozkwitnie. Zdarza się też, że zakwitnie, ale owocu nie wyda. Jeśli nie będziesz nauczał kogoś, kto na to zasługuje, zgubisz człowieka. Jeśli nauczasz kogoś, kto na to nie zasługuje, trwonisz tylko swą wiedzę. Kto wie, że popełnił błąd i nie próbuje go naprawić, popełnia drugi błąd. Szlachetny nawet w biedzie jest stanowczy, prostak w biedzie nie zna hamulców. Wszystko jest w ruchu jak płynący strumień, co nie zatrzymuje się ani w dzień, ani w nocy. Kto nie potrafi spoglądać daleko, ten ma kłopoty blisko. Wybierz sobie zawód, który lubisz, a nigdy nie będziesz zmęczony. Szlachetny kocha zgodę, ale nie jest bezkrytyczny. Prostak jest bezkrytyczny, bynajmniej nie jest zgodny. Nie rozpaczaj, że ludzie cię nie rozumieją. Martw się tym, że to ty nie rozumiesz ludzi.
Człowiek szlachetny nie szafuje obietnicami, lecz czyni więcej niż przyrzekł. Gdy widzisz mędrca, myśl o tym, by mu dorównać. Gdy widzisz tego, komu brak rozsądku, zastanów się nad sobą samym. Ludzie bliscy są sobie naturą, ale dalecy przyzwyczajeniami. Szlachetny każdą rzecz z różnych stron widzi bez uprzedzeń. Prostak z jednej strony widzi i kieruje się uprzedzeniami. Rozrzutność wiedzie ku utracie skromności, a oszczędność ku skąpstwu. Brak skromności gorsze jest jednak od skąpstwa. Człek szlachetny wierzy w to, co słuszne, niezależnie od wiary innych w niego. Powiedz mi, a zapomnę. Pokaż mi, a zapamiętam. Pozwól mi zrobić, a zrozumiem. Mądrości możemy nauczyć się na trzy sposoby. Po pierwsze przez refleksję, to jest najszlachetniejsze. Po drugie przez naśladownictwo, to jest najłatwiejsze. I po trzecie przez doświadczenie, to jest najbardziej gorzkie. Często cały dzień nic nie jadłem i nie spałem całą noc, aby rozmyślać. Wszystko na nic. Lepiej się uczyć. Jak mógłbyś śmierć poznać, gdy jeszcze życia nie znasz? Człek szlachetny rozumie to, co jest powyżej. Człek małostkowy rozumie to, co jest poniżej. Przeciwko chytrym najlepszą bronią jest otwartość.